Mam Startup Podcast. Dowiedz się, jak wygląda rzeczywistość polskiego ekosystemu startupowego.
Startup Update. Wybieramy dla Was najciekawsze wiadomości ze świata startupów i V C. Przed mikrofonem Katarzyna Krogulec. Zaczynamy wiadomości. A rozpoczynamy od najbardziej gorącej informacji ostatniego tygodnia, mianowicie Polski Fundusz Rozwoju poinformował, że do końca tego roku zostaną rozpisane pierwsze konkursy, które pozwolą na przekazanie funduszom prawie dwóch miliardów złotych na inwestycje w startupy. Eliza Kruczkowska, dyrektor Departamentu Rozwoju Innowacji w Polskim Funduszu Rozwoju, powiedziała dla My Company, że w najbardziej optymistycznym scenariuszu z początkiem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do polskich funduszy V C trafią nowe środki z puli jednego miliarda i ośmiuset milionów złotych. To bardzo pozytywna informacja dla naszych polskich startupów, a wiemy, że sytuacja nie jest łatwa z finansowaniem praktycznie na całym świecie. W Europie w lipcu tego roku wartość finansowania stopniała względem czerwca blisko o połowę. Nawet firmy, które zawsze mogły liczyć na zainteresowanie inwestorów, czyli spółki tworzące oprogramowanie, w lipcu otrzymały o osiemdziesiąt procent mniej pieniędzy niż w czerwcu. Rzeczpospolita podała, że w lipcu doszło jedynie do siedmiu transakcji, co oznacza około dziewiętnaście milionów złotych dla tych wszystkich startupowych szczęśliwców. Czerwiec zaś przyniósł kwoty dziesięć razy wyższe, po części możemy tłumaczyć to okresem wakacyjnym, ale jak wiemy, problem jest dużo bardziej złożony. Analitycy C B Insights mówią o fali upadłości młodych innowacyjnych spółek na całym świecie. Z danych wynika, że liczba transakcji venturecapital spadła globalnie do najniższego poziomu od dwa tysiące szesnastego roku. Mamy nadzieję, że te pieniądze pomogą Wam. Mówi się, że najlepsi zawsze zdobędą finansowanie i życzymy Wam, żebyście byli tymi najlepszymi. Przechodzimy do okazji dla startupów. Huge Think i P F R Ventures połączyli siły i przygotowali Akademię C V C. Pierwszy w Polsce program edukacyjny dla przedstawicieli korporacji i dużych organizacji myślących o przygotowaniu swoich firm na inwestycje w modelu korporacyjnego funduszu venturecapital. Akademia C V C ma na celu otwarcie drzwi do świata strategicznego i przede wszystkim świadomego inwestowania w innowacyjne rozwiązania. Uczestnicy zagłębiają się w takie zagadnienia jak opracowanie solidnej strategii inwestycyjnej czy właściwe kalkulacje dotyczące tak zwanego ticketu inwestycyjnego.
W trakcie siedmiu starannie zaplanowanych modułów edukacyjnych prowadzący przekażą kompleksową wiedzę dotyczącą inwestowania w startupy przy wykorzystaniu wehikułów korporacyjnych, uzbrajając uczestników w niezbędną wiedzę do przyszłego wdrożenia takich działań w swoich organizacjach. Program skierowany jest do przedstawicieli korporacji i dużych organizacji, którzy pragną wzmocnić budowę przewagi konkurencyjnej, wykorzystując nowy model inwestycji. Rekrutacja trwa od dwudziestego piątego września do dwudziestego piątego października. W związku z ograniczoną liczbą miejsc, która nie przekroczy piętnastu osób, rekrutacja do programu składa się z kilku etapów, w tym rozmowy, w ramach której organizatorzy będą chcieli poznać uczestników oraz ich motywację do udziału. Akademia C V C realizowana będzie od początku grudnia do końca lutego w formule spotkań online i offline, a uczestnictwo w niej jest bezpłatne. Szczegóły oraz formularz rejestracyjny dostępne są na stronie internetowej HugeThink, ale jeśli chcecie znaleźć to szybciej, możecie kliknąć oczywiście w link pod tym nagraniem, który ze strony MamStartup przekieruje Was bezpośrednio do tych materiałów. Kolejna okazja dla zaistnienia dla naszych startupów. Polski Fundusz Rozwoju i P F R Ventures we współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej oraz P G Z, Polską Grupą Zbrojeniową, stworzyli I T A Bootcamp, nowy bezpłatny program dla podmiotów, zespołów naukowych, startupów i firm technologicznych, które chciałyby rozwijać technologie podwójnego zastosowania na rynku cywilnym i wojskowym. Wyzwaniem w pierwszej edycji programu jest zwiększenie bezpieczeństwa na Morzu Bałtyckim. W ramach tego wyzwania postawione zostały trzy szczegółowe wyzwania technologiczne. Zwiększenie autonomiczności pojazdów pływających, obserwacja i monitoring akwenów morskich z użyciem sztucznej inteligencji oraz zapewnienie bezpieczeństwa transmisji danych. Program to połączenie spotkań online oraz stacjonarnych w Gdańsku i w Warszawie. Nabór do pierwszej tury programu trwa do siedemnastego października do godziny piętnastej. Wyniki rekrutacji ogłoszone zostaną czwartego listopada. Wszystkie szczegóły przeczytacie jak zawsze na stronie MamStartup. Akcelerator biznesu portalu start kropka p l, który wspiera procesy przedsiębiorcze, a także wzrost poziomu wiedzy i umiejętności w sektorze przedsiębiorstw, wydał bezpłatny, kompleksowy poradnik podpowiadający, jak rozpocząć własny biznes. To propozycja nie tylko dla startupowców, ale także dla osób, które planują założyć bardziej tradycyjne biznesy. Publikacja została przygotowana przez naukowców i konsultantów oraz praktyków biznesu.
Obejmuje kluczowe zagadnienia dotyczące tworzenia i rozwoju przedsiębiorstw, takie jak cechy przedsiębiorcy, podstawy prawne działalności gospodarczej, podatki i składki na ubezpieczenia społeczne, modele biznesowe, badania rynku i wybór grup docelowych produktu i usługi, ustalanie cel, dystrybucja, promocja, organizacja i zarządzanie, zasoby ludzkie, źródła finansowania działalności gospodarczej, rachunek wyników i bilans, ryzyko w działalności gospodarczej oraz determinanty sukcesu przedsiębiorstw. Jeśli jesteście zainteresowani, możecie wejść przez link z tego artykułu. Przechodzimy do inwestycji. I to sporej inwestycji, ponieważ firma A I Clearing, która wykorzystuje sztuczną inteligencję do śledzenia postępu prac i kontroli jakości w projektach budowlanych, pozyskała aż sześćdziesiąt dwa miliony złotych finansowania na dalszy rozwój. Głównym inwestorem w rundzie A był fundusz z Nowego Jorku Prudence. Udział wzięli również F J Labs, J R Holding, Opoka T F I, Superkonstelacja oraz dotychczasowi inwestorzy, czyli Terra Ventures, Innovo i Innovation Nest. Technologia A I Clearing umożliwia generalnym wykonawcom, inwestorom i instytucjom finansującym duże projekty budowlane dokładne śledzenie postępu prac w czasie rzeczywistym dzięki wykorzystaniu sztucznej inteligencji. Rynkiem docelowym A I Clearing są infrastrukturalne projekty budowlane, takie jak wielkoskalowe firmy fotowoltaiczne, koleje, drogi, gazociągi, lotniska, instalacje przemysłowe oraz linie energetyczne, czyli największe projekty budowlane na świecie. Kolejne spore finansowanie, tym razem nie dla polskiego startupu, ale przy udziale polskich funduszy. Move A I, firma Motion Capture umożliwiająca odwzorowywanie ruchu ludzkiego, ogłosiła pozyskanie dziesięciu milionów dolarów na finansowanie w fazie seed, w którym uczestniczyły fundusze takie jak Play Ventures, Warner Music Group oraz dwa polskie fundusze R K K V C i Level dwa Ventures. Dodajmy także, że R K K V C wspierało Move A I już w poprzedniej rundzie. Do syndykatu inwestycyjnego również dołączyli Andrzej Bartos, Michał Wróbel i Adam Sawicki. Move A I ułatwia wprowadzanie realistycznego ruchu ludzkiego do postaci animowanych, przekształcając materiał wideo dwa D w dane dotyczące ruchu trzy D za pomocą opatentowanej technologii wykorzystującej sztuczną inteligencję, biomechanikę i fizykę. Typowa animacja postaci trzy D jest czasochłonna i kosztowna, ponieważ opiera się na ręcznym tworzeniu klatek lub wymaga wykorzystania rozwiązań do przechwytywania ruchu, które wymagają kosztownych kostiumów i kamer.
Rozwiązanie Move A I jest obecnie dostępne w wersji beta i umożliwia przechwytywanie ruchu za pomocą zwykłego iPhone'a. Osoby, które są zainteresowane, mogą poprosić o dostęp, dołączając do listy oczekujących, a publiczne wprowadzenie produktu na rynek odbędzie się jeszcze w tym roku. TakeDrop, polska platforma dropshippingowa założona przez Tomasza Niedźwieckiego i Adriana Księżarczyka, zdobyła pierwszego dużego inwestora. Pakiet dwudziestu procent udziałów nabył Paweł Fornalski, który za swoje udziały zapłacił pięć milionów złotych. Paweł Fornalski to jeden z ojców polskiej branży e-commerce. Ponad dwadzieścia lat temu wraz z Sebastianem Mulińskim założył I A I, firmę oferującą oprogramowanie i dosel, które ułatwia prowadzenie internetowych sklepów. Fornalski w ostatnich latach został także aniołem biznesu. Obecnie obok TakeDrop w jego portfolio inwestycyjnym znajdują się między innymi Milkis, Solvbot i Piesotto. TakeDrop działa w modelu abonamentowym, swoje sklepy prowadzi około siedem tysięcy przedsiębiorców. Dla niektórych jest to jedyny sposób na zarabianie, a dla części jest to tylko dodatek do pracy na etacie. W bazie TakeDrop jest ponad osiem milionów produktów, wśród których zakładający sklep sam może wybrać najbardziej interesujące go pozycje. Teraz schodzimy trochę z wysokością finansowania w dół, ale nadal jest ciekawie. Polski startup Certifier pozyskał trzy miliony złotych od inwestorów z Movens Capital, Funding Box, Deep Tech Fund, czeskiego Depo Ventures oraz obecnego inwestora Black Pearls V C w ramach rundy Seed. Krakowska spółka rozwija infrastrukturę cyfrowych poświadczeń w formule SaaS, w ramach której już niemal osiemset tysięcy osób i firm przechowuje swoje cyfrowe certyfikaty, w tym Avon, Stanford Medicine, University of Illinois, Oxford School District czy Salesforce. Globalna wielkość rynku poświadczeń cyfrowych, czyli dyplomów, certyfikatów i odznaczeń, szacowana jest na jeden miliard i sześćset milionów dolarów i według prognoz do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku przekroczy kwotę sześciu miliardów dolarów. Współtworzony przez polskich przedsiębiorców fundusz SmartLink Partners zainwestował dwa miliony złotych w Ostendi Global, będący właścicielem platformy Ostendi H R. Dzięki pozyskanym środkom spółka zamierza zintensyfikować pozyskiwanie klientów zagranicznych, szczególnie w U S A. Ostendi H R to platforma oparta o rozwiązania sieciowe do zarządzania procesami z obszaru miękkiego H R. Należą do nich między innymi procesu onboardingu, re-onboardingu, offboardingu, przegląd kompetencji, diagnoza potencjału, wyznaczanie i zarządzanie celami, diagnoza organizacji, zarządzanie frekwencją oraz zarządzanie wiedzą w organizacji. Spółka ma obecnie klientów w Polsce i w krajach Europy, a także kilku pozaeuropejskich. Osiąga z zagranicy około dziesięć procent przychodów. Inwestycja, która będzie przekazana w dwóch transzach po milion złotych, zostanie wykorzystana głównie na intensyfikację sprzedaży zagranicznej oraz dalszy rozwój produktu. B-Value inwestuje w system do wyszukiwania luk bezpieczeństwa w internecie. Polska spółka Vidok Security Lab pozyskała finansowanie od B-Value. Wartość inwestycji niestety nie została ujawniona. Startup chce zmienić sposób pracy zespołów AppSec i Red. Oprogramowanie od Vidok chce umożliwić zespołom AppSec pełną kontrolę nad ich zasobami internetowymi. Spółka rozpoczęła misję dostarczania platformy zdolnej do obsługi zewnętrznego monitorowania ataku przy jednoczesnej automatyzacji testów bezpieczeństwa i wykrywania luk w zabezpieczeniach na dużą skalę. Zapewnia inżynierom bezpieczeństwa infrastrukturę, której potrzebują do tworzenia własnych przypadków testowych i skanowania, automatyzacji rekonesansu dwadzieścia cztery godziny na dobę i prowadzenia zewnętrznego monitorowania powierzchni ataku dla swoich domen. Teraz skierujemy się w stronę zdrowia. CliniNote stworzony przez zespół weteranów branży HealthTech chce zmienić sposób, w jaki pracownicy służby zdrowia pracują z danymi klinicznymi. Ma w tym pomóc finansowanie od Sunfish Partners. CliniNote stawia czoła wyzwaniom związanym z gromadzeniem i przetwarzaniem danych klinicznych, co stanowi kluczowy krok w kierunku płynnej integracji sztucznej inteligencji i przetwarzania języka naturalnego z przepływami pracy w opiece zdrowotnej. Jeden z produktów CliniNote Assistant zwiększa wydajność przygotowania dokumentacji medycznej i umożliwia tworzenie bazy danych rzeczywistych, wcześniej uważanych za nieosiągalne, bez nakładania dodatkowych obciążeń na lekarzy, zmiany istniejących procesów lub konieczności dedykowanej integracji ze szpitalnymi systemami informatycznymi. Kolejne finansowanie, y, tym razem również nie dla polskiego startupu, jak to było w przypadku Move A I. Dostawca rozwiązania do obsługi opakowań wielokrotnego użytku Rezip pozyskał finansowanie między innymi od polskiego funduszu Tangent Line. W sumie startup pozyskał w tej rundzie ponad trzy miliony euro. Rezip wraz z InPostem tworzy pierwszy w kraju system cyrkularnego obiegu opakowań dla e-sklepów pod marką EcoBox.
Rezip używa opakowań i toreb z opatentowaną metodą składania do wielkości koperty, aby docelowo zastąpić nimi zwykłe opakowania kartonowe i plastikowe torby w duchu zrównoważonego rozwoju rynku e-commerce. Rezip, Rezip w tym roku otrzymał prestiżowy certyfikat B Corp. Certyfikacja odzwierciedla zaangażowanie spółki w utrzymanie najwyższych standardów odpowiedzialności społecznej i środowiskowej. I ostatnia inwestycja w tym wydaniu wiadomości. Do grona spółek portfelowych funduszu Spinaker Alpha dołączyła MediFactory, oferująca specjalistyczne wkładki ortopedyczne odpowiadające indywidualnym potrzebom pacjentów. Wkładki opracowane na podstawie zaprojektowanej autorskiej metodyki diagnostycznej oraz kontrolnej będą wykorzystywane do terapii lub wspomagały proces terapii tradycyjnej w celu wyrównywania wad postawy oraz związanych z tym szeregu dolegliwości bólowych. W zakresie samego produktu indywidualna wkładka ortopedyczna będzie ortezą stopy. To już wszystkie wiadomości na dziś. Życzę Wam wszystkiego dobrego, więcej sukcesów i pomimo wszystko więcej optymizmu w Waszych startupach, a jeśli jeszcze ich nie otworzyliście, to życzę Wam również powodzenia na przyszłość i samych dobrych, trafionych pomysłów. Jak zawsze możecie kontaktować się z naszą redakcją mailowo, a my spotykamy się za dwa tygodnie w kolejnym wydaniu wiadomości. Katarzyna Krogulec.
Sprawdź inne odcinki MamStartup Podcast na Spotify, YouTube, Apple Podcast i Google Podcast.